Siemanko, witam Was <laughs> po dłuższej przerwie na YouTube. Co? Wracamy do jakiegoś tam działania powoli. Powoli z takiego tytułu, że ten tydzień mam jeszcze deloadowy. Nadal, tydzień trzeci. Tydzień trzeci, słuchajcie, bo no miałem mieć wizytę w tym tygodniu u Pawła w kwestii tego mojego wyciskania, żeby tam poustawiać już tak na spokojnie, na solidnie. Niemniej Pawłowi coś wyskoczyło i mamy przeniesione to na przyszły poniedziałek. Mamy to przeniesione na przyszły poniedziałek. Dlatego podejrzewam, że dopiero od przyszłego tygodnia zacznę coś działać. W kwestii podsumowania zawodów, słuchajcie, w kwestii podsumowania zawodów, no co, nie poszły 100% po mojej myśli, bo tutaj tego chyba jeszcze nie mówiłem. Wybaczcie, przepukam sobie. Tego jeszcze nie mówiłem, ale no to kolano się mocno odezwało. Na dzień dzisiejszy, no teraz już leci trzeci tydzień praktycznie. Już ty kurwa. Trzeci tydzień, jak nie robię nóg praktycznie. Zrobiłem sobie tylko, słuchajcie, no, box squady takie, bardziej biodrowe, żeby faktycznie... Kurwa, nie mogę się... <laughs> Dawno już tak nie robiłem, że gotuję i ten. Nowość dla mnie, od dawna. Box squady, żeby nie obciążać tego kolanka, słuchajcie. I było spoko. Nie było spoko, ale no jeszcze nie chcę tak mocno go przeciążać. Dzisiaj idę też do fizjo, zrobimy znowu jakieś tam fale. I zobaczymy prawdopodobnie w piątek wybiorę się, bo dzisiaj mamy środę, w piątek wybiorę się na trening i wtedy spróbuję zrobić siady jakieś lekkie, już w pełnym zakresie. No i zobaczymy, jak to, słuchajcie, wejdzie. No, o. Tak, a dobra, to najwyżej będzie 70 gramów. To nie będę nowej paczki otwierał dla 10 gramów, nie? I generalnie kwestia wszystkim dobrze znana, czyli Konrad po zawodach jest na delikatnej redukcji. Na dzień dzisiejszy, znaczy dzień dzisiejszy. 5 dni temu było 121, czyli 5 kg już przeszło w dół. 2 tygodnie od zawodów, ale to też wiadomo, pierwszy tydzień to sporo tej wody zeszło, słuchajcie. Sporo tej wody zeszło z samych orali, nie? I co?
No docelowo chciałbym, myślę, że do jakichś 115, 114 może zlecieć. Zobaczę, mamy początek na dobrą sprawę maja. Chciałbym redukcję sobie kontynuować do końca czerwca, póki jestem na mostku i tak dalej, i tak dalej. Ale wiadomo, to nie chcę tak restrykcyjnie mocno podchodzić, bo też teraz kwestia jakichś grillków, jakichś tam, wiecie, innych kwestii, jak to w lato. Dlatego jakby wliczam wszystko, ale jeśli zdarzy się jakiś jeden dzień w tygodniu, że no, czy to będzie jakaś imprezka, czy cokolwiek innego, no to sobie pozwolę, bo czemu by nie, bo teraz mam taki okres, gdzie mogę sobie na to pozwolić i nie będę się tym tak martwił, nie? Ja już jestem zadowolony, że jest piątka mniej, już też czuję się fajniej, no ale chciałbym jeszcze troszeczkę, żeby chociaż minimalnie tak zarys kratki wyszedł na to lato, żeby jakoś to tam wyglądało, no a później będziemy znowu się nabijać, ale już myślę, że nie przekraczając 120, nie? Bo chciałbym, myślę, że na przykład w październiku wystartować w kategorii do 125, to wiadomo, ale nie przekraczając wagi 120, 121, czyli znowu, żeby być te 5 kg szczuplejszym, lepiej troszkę wyglądającym znowuż i tak w koło, w koło, aż będę kurwa docięty i silny. <laughs> Dobra, widzimy się na treningu. Ja jem swój przedtreningowy, jak widzieliście, 200 gramów serka wiejskiego. Teraz akurat wyszło 70 gramów płatków cornflakesów, tych miód i orzeszki. No wchodzą, one są przepyszne, mają 394, to prawie jak zwykłe cornflakesy. Dżemu 55 gramów akurat wpadło i chyba jeszcze zaraz dorzucę masełka z 15-20 gramów orzechowego. I to sobie wszystko, słuchajcie, wymemłam i zjem przedtreningowo. Taki lekki posiłek, bo trening planuję zrobić o 12, czyli za jakieś półtorej godzinki. Trening lekki, ale coś Wam przygram.
No, jak widzicie, sorry za jakość, bo przednią kamerką nagrywam, łapię najszerzej jak się da, 8,1. Jeszcze tego nie konsultowałem jakby na wizycie u Pawła, ale widzę w tym pewien potencjał. Ostatnio byłem z koleżką na treningu, 190 na 2, całkiem nieźle w takim RP 8,5 i no, fajnie to wyglądało. Dzisiaj też sobie to porobię. <laughs> Generalnie łatwiej mi wtedy jest ten łokieć zablokować, nie jest ugięty. Biorąc pod uwagę, że jestem już, wiecie, po samych zawodach, bo jestem na mostku, zszedłem z wszystkich orali, a 190 na 2 lata na RP 8,5, czyli powiedzmy na trójkę by poszła, czyli dajmy na to z 205 bym jeszcze wycisnął w tym szerokim chwycie, nowym dla mnie chwycie, no to myślę, że jest niezły prognostyk. To, co trzeba wzmocnić na pewno, to dół czworoboka, ogólnie tylny naramienny, bo pod ten chwyt szeroki, no przydałoby się ten back powzmacniać, bo tam u mnie zawsze był problem, wszystko puszcza, zębaty tak samo. No ale zobaczymy, jak to dzisiaj na treningu będzie. Nie chcę szaleć, wiadomo, deload. <laughs> Dzisiaj jakieś sobie 4 ćwiczonka dosłownie zrobię, tą klateczkę, pewnie coś na plecy i fantazja jak mnie poniesie, to zrobię.
Słuchajcie, jestem już po fizjo, po treningu, ale przyświetla tu. O, będzie lepiej. <laughs> Po fizjo, po treningu, trening widzieliście, no luźny generalnie. No i fajne te 185, co? Dajcie znać, co myślicie w komentarzu. Troszeczkę rozlatany byłem, ale czy coś mam na swoje usprawiedliwienie? No mam to, że jestem na deficycie. <laughs> I no jest to nowa dla mnie pozycja, w sumie trzeci raz. Papierką nie trafiłem. Trzeci raz dopiero. Gdzie ten kajdan się tu? O. Trzeci raz wyciskam w tym chwycie. Trzeci albo czwarty dopiero. Także uczę się go. Zobaczymy właśnie, co za tydzień w poniedziałek, już nie cały tydzień, powie Paweł na ten rodzaj chwytu. Czy zostajemy, czy nie. Ale powiem szczerze, że czuję się całkiem fajnie na nim, także chyba bym tak go pchał w to, żeby zostać na tym chwycie i zobaczyć, co się dalej rozwinie. I co? I teraz Wam pokażę jeszcze posiłeczek właśnie. Oto posiłek taki potreningowy, można to nazwać, 16:15, skończyłem trening o godzinie 13:30 i dopiero teraz zabieram się za jedzenie, bo najpierw pracowałem, Dwa plany zrobiłem, zjem, odpocznę sobie akurat z 15-20 minut podczas jedzenia na spokojnie i zabiorę się, słuchajcie, za dalszą część pracy. <laughs> Także tak wygląda posiłek. Może makro Wam wstawię tamtego posiłku i tego posiłku, żebyście mieli. Może cały dzień zrobimy. Jeszcze nie wiem, co będzie na kolację. No ale widzicie jak na razie makrosy z tych dwóch posiłków. Dobra, słuchajcie, <laughs> chyba zakończymy ten dzionek, bo mam jeszcze wciul pracy, jest 19:20. Przerwa na taki mikroposiłek. No, nawet tego posiłkiem nie nazwę. Clear Whey 45 gramów. Wrzucę sobie teraz. No i później kolacyjka pewnie koło godzinki 20:30, 21. Na kolacyjkę zapewne wleci jakaś kura. Jakaś kura, słuchajcie, z tym. Z ziemniakami albo z ryżem i z warzywami. Jakiś klasyk, typowy klasyk. I tyle, nie? Białka dzisiaj widziałem, że tak średnio będzie, dlatego dobijam sobie oto tym specyfikiem i to jest świetna sprawa. Generalnie jeśli ktoś z Was jeszcze nie próbował tego Clear Whey'a z KFD, polecam spróbować. Szczególnie teraz w lato. Wiecie, takich słodkich ulepów stricte, jak to są zwykłe białka, takie WPC, WPI, pić się za bardzo nie chce. No bo wiadomo, to dużo lepszy smak jest na mleku. Na wodzie jest średni. Każdego białka, jakiego bym nie próbował, to po prostu każdy smak jest na wodzie średni. A to z wodą, no rewelacja, jak jakiś napój generalnie. Słodki napój, bo słodki, ale nie czujecie, że pijecie coś takiego, wiecie, takiego ulepa, że jest takie klejące. Tylko faktycznie jako taki napój, jeszcze jakbym sobie wrzucił do lodóweczki, to bajera. Także tak, shake 45 gramów, białeczka. No i z tym shake'iem będzie już jakieś 150 gramów białka na dziś. No i kolacja. Na kolację podejrzewam, że około 70-80 gramów białeczka wleci, bo z 300 mięcha na pewno. No i jeszcze z jakichś tam dodatków. Żeby szparagi wdupcyć. <laughs> Ale kurde, nie chce mi się chyba ich gotować dzisiaj. No, także dzisiaj będzie pewnie z 230 białka. Także poniżej 2 gramów, bo 120 waży, no to 240 powinienem jeść. Wczoraj miałem 250, przedwczoraj 255. Wszystko było cacuś. No dzisiaj się troszeczkę dzień rozsypał, ten treningowy, naprawdę dużo pracy i mało chęci na robienie jakiegoś tam jedzenia.
No i tak. My się widzimy w następnym materiale. Następny materiał skleję, myślę, w przyszłym tygodniu też. Może coś z wizyty u Pawła nagram. Zobaczymy. Na pewno będzie to już bardziej zaktualizowane, co po prostu będziemy robić w kierunku mojego wyciskania, w kierunku tego, żeby to kolano funkcjonowało jak należy. No i tak, no. No i pewnie jesteście ciekawi, jakie plany są jeszcze, właśnie to poruszę. Plany są takie, że prawdopodobnie w drugiej połowie roku wystartuję sobie for fun na zawodach raczej WPC. Spróbuję kucnąć coś w taśmie, o ile kolano mi pozwoli już do WPC być gotowym na to, żeby siadać sobie fajnie. No bo czemu by nie? W sumie spróbuję jeszcze raz, teraz już jest ta wiedza na troszkę wyższym poziomie i moim, i jakby na ludzi, z ludźmi, którymi się otaczam, po prostu wcześniej kiedyś jak próbowałem taśmę, no to jak wiecie, beton, beton, kolano, chuje muje. No jednak przy moim rozstawie, jeśli ja kurwa pójdę od razu na kolano, użyję mało tego biodra, no to nie będzie to wyglądało dobrze. Druga sprawa, że po prostu taśmy jakie kiedyś były, też były takie twardsze generalnie, nawet te czerwone z Monstera dla mnie, przy takim hajbarze jakim ja siadam, są za twarde. Muszę mieć jeszcze większą szmatę, jeszcze mniej, myślę, jeszcze mniej, no, mniejszą moc <laughs> wiązania zrobioną i może coś z tego będzie. Ale mówię, to taki stricte start for fun. Może też for fun wystartuję sobie na PLT RAF, jakieś tam sobie zrobić groszowe sprawy, troszkę do drużynówki dorzucić punktów. Zależy, ile będzie zawodników i jak będą rozwiązane godziny startów na PLT RAF, bo nie chcę już powtarzać tej sytuacji, co była w tym roku. W marcu, gdzie no, wystawiłem ponad tam prawie 30 zawodników łącznie przez te wszystkie dni i kurczę, <laughs> miałem start o godzinie 8:30. Jeśli start w PLT RAF będzie o jakiejś normalnej godzinie, powiedzmy ta 125 będzie ruszała około godziny 12, no to spoko, bo ja się wyśpię, pośpię sobie chociaż do tej 9, 10 i będę w miarę wypoczęty, nawet jeśli parę dni wcześniej będę zasuwał, ale będę miał jeden taki dzień, gdzie faktycznie sobie odeśpię, a tu nie miałem żadnego dnia, żeby sobie odespać dłużej. I czułem to na kościach. Także to zobaczymy. Także te dwa, jeśli chodzi o plany, no to te dwa starty możliwe są for fun. Wszystko będzie oczywiście ruchome, ale bez większych przygotowań. To będą jakieś bloki typowo tylko po prostu siłowe. Bez jakichś cięższych pewnie jedynek, jakieś tam lżejsze ewentualnie zrobione na tydzień przed i typowo sprawdzian po prostu na samych zawodach, żeby nie wyjść z obiegu, a później sobie po tym WPC zrobię pewnie jeszcze z takie 5-6 tygodni odpoczynku.
No i prep. Będziemy rozpoczynać prep taki konkretny. Nie chcę zapeszać. Plany są grube na początek roku 2024, bo jest i ABS, kolejna edycja, która będzie w Afryce. I to nas z chłopakami troszeczkę, kurczę, kusi. Ale jest jeszcze druga impreza, która jest w USA, którą też byśmy chcieli zaatakować z chłopakami. Troszeczkę terminowo to się tak średnio zgrywa z ABS-em, ale no to jest jeszcze do ogarnięcia. Ale na pewno możecie być pewni, że kurczę, ten rok 2025, początek, myślę, że zrobimy znowu szum z naszą trójką, czyli Łukaszek, Marcinek, Konradek. <laughs> Jak zdrobniale, to zdrobniale wszystkich i no nie chcę zapeszać. Tfu, tfu, ale mam nadzieję, że wszystko będzie tak, jak być powinno i tak, jak sobie tego życzymy. I zdrówko dopisze, wszystko dopisze i będziemy w stanie no, wspinać ten polski trójbój na wyżyny i pokazywać, że można być serdecznym, fajnym gościem i startować na najwyższym poziomie, nie tylko krajowym, ale i światowym, nie? No, tyle. Tyle w temacie. Dzięki śliczne, że oglądaliście. Piję białeczko, wracam do pracy, a my widzimy się w kolejnym materiale. Dzięki, na razie, cześć.